Witajcie telewidzowie z naszego pierwszego pełnego dnia w Gwatemali. My jesteśmy w mieście Antigua. Idziemy najpierw na śniadanie, a później pozwiedzamy sobie trochę miasto.
Patrzcie, zdążyliśmy tylko ledwie wyjść z domu i już jest jakiś pieniążek. Oni chyba po prostu to wyrzucają, bo to wydaje mi się, że nie ma wartości, musimy dzisiaj sprawdzić w sklepie. Może jest tak jak w, to chyba w Nikaragui było, tak? Czy że te...
Tak, że już nawet nie przyjmowali.
Tak, no ale zawsze coś. Grosz do grosza, jak już mówiłam. Coś z tego się zbiera.
To jest ciekawe, już wcześniej to widziałem w jakimś mieście. Jest emergency, to jest od policji, więc jak coś wam się dzieje, ktoś was okradnie albo jakaś sytuacja niemiła, naciskacie, dzwonicie, tutaj jest kamera i można od razu zgłosić. Zobaczcie na te dwa wulkany. Ten jest Acatenango, tutaj, o ten, ten tutaj, e, cztery tysiące metrów nad poziomem morza, a tutaj jest Fuego, który co dwadzieścia minut wybucha. I teraz widać erupcję, widać ten dym, który leci. Jest i policja w mieście, która pilnuje porządku. Kolegę zatrzymali na motorze i pewnie jakieś dokumenty będzie trzeba. O, najpierw przeszukanie. O, to tego się nie spodziewałem.
To pani nagrywa.
O, pani też nagrywa interwencję? Albo zdjęcie robiła? Dokumenty i będzie można dalej jechać. O, i pani też dokumenty, pani nie ma. Szukamy miejsca, gdzie możemy zjeść śniadanie i tutaj pani coś serwuje. Zaraz sprawdzimy, co tutaj jest. Mamy już miejsce, gdzie zjemy śniadanie. Marika ma już swoją kanapkę z kurczakiem. Taka Mariki kanapka będzie kosztowała lekko ponad sześć złotych. I... Nie, sześć złotych, sześć złotych. I tutaj Mariki sok jeszcze z marchewek sześć złotych. Także e, tanio, ja czekam na swoją kanapkę z kotletem ze świni.
Marcin dostał już swoje kanapki. Trochę inaczej niż myśleliśmy, że będą wyglądały.
Mm.
Jak smakują? O, pokaż.
Smakują jak carbonara, bo tu jest taki boczek jak do carbonary.
Dobre, mi się przypomniały domowe zapiekanki, jak robiliśmy w domu.
O.
Mm, właśnie tarta szynka na oczkach grubych na przykład.
Pieczarek dodać i zapiekanka.
Mhm.
Te kanapki są tak dobre, że u szefowej zamówiliśmy jeszcze jedną. Tym razem będzie z jajkiem, z jajecznicą. Pani wbiła dwa jajka.
Jak wam mówiliśmy, wzięliśmy jeszcze jedną kanapkę. I Marcin zamówił kawę, a teraz się okazuje, że my pieniędzy nie mamy.
Rozpyć. Będziemy musieli wymienić, zaraz zapytamy. Marika została w tej restauracji, gdzie jedliśmy śniadanie, a ja teraz idę do bankomatu wybrać pieniądze. Za wybranie pieniędzy w bankomacie w Gwatemali trzeba zapłacić cztery dolary, czyli szesnaście złotych. Pamiętajcie, jak będziecie w Gwatemali, no to B pięć kasuje dwadzieścia cztery złote, a bankomaty B kasują tylko szesnaście. Z tamtego bankomatu pierwszego nawet dwadzieścia pięć złotych chcieli. Czytaliśmy też na jakichś stronach, jeżeli chodzi o bankomaty w Gwatemali, no to nie ma tutaj bankomatów, które nie pobierają żadnej opłaty. Wróciliśmy już, raczej ja wróciłem do restauracji, mamy pieniądze, zapłacimy rachunek i, i wychodzimy. Już możesz, Mari, odpocząć.
O, stresowałam się, że już muszę biec, uciekać.
No właśnie, tak myślałem, że będziesz uciekać, że cię tu nie spotkam. Słyszeliśmy, że w Gwatemali no to karty się bardzo mało używa w takich miejscach i tutaj też jest limit, trzeba wydać pięćdziesiąt, czyli dwadzieścia pięć złotych. E, dopiero będzie można zapłacić kartą. Nie ma tak, że za każdą złotówkę płacicie kartą.
No nie mam, naprawdę w mało, w małej ilości miejsc, gdzieś tam poczytałam. Ciężko, na bazarach, sklepach, w autobusach. Jedynie niektóre wycieczki można kupić, nawet za, jeśli rezerwujecie przez Booking, to i tak będziecie musieli zapłacić W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach gotówką.
A Marika zamawia sobie cappuccino za dziesięć kecali, czyli wychodzi pięć dwadzieścia. Jesteśmy teraz na takim lokalnym markecie i gołym okiem można zauważyć, że tutaj jest więcej białych turystów z Europy czy z Ameryki niż to było w Salwadorze. Zobaczcie, jak tym razem wywalił, nieźle. Jest taki bar na środku marketu. No i ludzie po zakupach się relaksują i można sobie kupić piwo, wino, kto co chce. Pani tutaj smaży jakieś zielone tortille. Takich jeszcze nie jedliśmy, to pewnie z dodatkiem czegoś do ciasta. Patrzcie, teraz widać, jest za chmurami ten wulkan, ale znowu wybuch. On co dwadzieścia minut wybucha. Widzicie ten czarny dym, co się podnosi? No to tak. Kolejna erupcja. Pięknie to wygląda. Tutaj mają takie kurczaki i frytki smażone. Świeżo krojone fryty, takie lubimy najbardziej. O! Pan widać, że już się tutaj zmęczył. Zbieramy informacje na temat wulkanu, a, wulkana, wulkanu, <laughs> wulkanu Acatenango. czterysta pięćdziesiąt kecale, czyli to jakieś dwieście osiemnaście złotych. To jest pierwsza oferta, którą zobaczyliśmy. Idziemy dalej. Chodząc po ulicach Antiguy, no to czuć tutaj ząb czasu. Zobaczcie, tutaj też jakiś stary kościół albo katedra, no jednak już rozwalona. Nie ma dachu, ale tutaj te budyneczki robią robotę. Tutaj zobaczcie, w środku to jest zamknięte, ale to wygląda właśnie jak jakaś stara katedra. A Marika dostała promocję <laughs> na masaż.
piętnaście minut za darmo albo dziesięć procent na wybrany masaż.
A ile za masaż? Nie ma cen.
Nie ma, nie jest napisane, trzeba na WhatsApp napisać.
A tak z przodu wygląda ta katedra, czy też kościół. No jednak tutaj sporo jest trzęsień ziemi i już słyszeliśmy wcześniej, że tutaj sporo budynków ucierpiało już nie raz. Doszliśmy już do samego centrum Antigua. Na środku jest jakiś park, tutaj są piękne budynki. I zobaczcie, jak tutaj Gwatemalczyków karmią i nie tylko turystów też. Pięknie to wygląda, jakieś pomidory, ryż, mięso, sałatki. Jak wiecie, uwielbiamy kawę. Rozpoznajecie ten znaczek? To teraz wam pokażę najbardziej wypasiony Starbucks, jakiego kiedykolwiek widzieliśmy. Skręcamy w lewo i tutaj jest miejsce, gdzie się zamawia kawę. Zobaczcie. Piękna kawiarnia. Któregoś dnia zawitamy do tej kawiarni. Jeszcze nie pokazywałem wam, ale są pokoje do pracy. Można przyjść z laptopem, popracować. Są pokoje takie do relaksu, także spore miejsce, wypasiony Starbucks, Marika zajarana.
Brak. <laughs> Pierwszy raz coś takiego widzę.
Taką bryczką można się przejechać. Wygląda na to, że ona jest elektryczna. I można by było takie w Krakowie nawet zrobić. Nie musieliby koni męczyć. A dochodzimy teraz do najsłynnie, najsłynniejszego miejsca w całej Gwatemali. Ten łuk, który tutaj widzicie przed nami, jest rozpoznawalny i można go spotkać na wielu widokówkach. Tak wygląda ta brama z drugiej strony i obok od razu jest kościół, ruiny kościoła. I w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku duże dwa trzęsienia ziemi nawiedziły te rejony i ponoć trzydzieści kościołów zostało zniszczonych. W większości nie zostały one odbudowane, ale tutaj można zobaczyć jeszcze pozostałości. A tam w środku, jak są Święta Wielkiej Nocy, to tutaj, zobaczcie, są platformy z drogą krzyżową i one wyjeżdżają na miasto. Tutaj jest kolejny, dość spory kościół. Widać, że ludzie na górę wchodzą, więc można wchodzić, jest otwarty, ale też jest kolejne miejsce, gdzie możemy zjeść, więc my bierzemy no, taką małą przekąskę z kurczakiem tym razem. Pani już taką twardą tortillę nasmarowała pastą z kurczaka, do tego będą zioła, ser, pewnie jakieś kapusty, zaraz pani coś tutaj nakłada. O, ostry sos. Pytałem się trzy minuty temu Mariki, czy jest głodna, powiedziała, że nie, ale jak zobaczyła taką przekąskę, to poszła w to.
Mm.
siedem pięćdziesiąt, piętnaście kecali, takie coś.
Przepyszne to jest.
Pasta z kurczaka, z majonezem i dodatki. To my w dobrą alejkę trafiliśmy, bo to nie tylko jedno miejsce, gdzie można kupić jakieś przekąski. Tutaj też są coś na świeżo. O, tutaj też coś dla mnie jest, ja to lubię mięso. Ładnie to wygląda. No, wybór spory, tylko że ja jeszcze nie jestem głodny. Jeszcze poczekam trochę na, na mój obiad. Tutaj dalej to samo, zobaczcie, sporo mięsa. Zjedliśmy tą pyszną przekąskę i zobaczcie, tak wygląda ten kościół od przodu. Tutaj widzę, że ludzie wychodzą. Marika, wchodzimy dzisiaj? Czy innego dnia przyjdziemy?
Innego dnia możemy zobaczyć, jaka cena, jak to wygląda, w których godzinach otwarte.
Tak, dzisiaj tak odpoczywamy bardziej po wczorajszej podróży.
Dzisiaj trochę pochodzimy, właśnie pozwiedzamy, zrobimy taką wstępną orientację, co gdzie można zjeść, co gdzie można kupić.
Popróbujemy trochę smaków miasta.
Tak, a już jak kupimy ubrania i się odstroimy, to wejdziemy na górę. <laughs>
No tak, bo wiadomo, no przecież to nie tylko wejście na górę, też jeszcze musi być ładne zdjęcie zrobione w ładnych ciuchach. Mamy jakie ceny są. Pamiętajcie, że kecale to jest tak plus minus połowa, czyli lokalni mają za dziesięć kecali, czyli za pięć złotych, my mamy za dwadzieścia, czyli za dziesięć złotych. Mamy już wszystkie informacje na temat tego kościoła, dachu i ruin tutaj, bo też ponoć jakieś są ruiny i przyjdziemy tutaj innego dnia. W Indiach widzieliśmy po raz pierwszy takie rzeczy, że można się zważyć na ulicy. No i tutaj też kolega ma trzy wagi. No i kasuje za zważenie się. A tutaj taksi colectivo. <laughs> Tak można jeździć. I z plecakami ze szkoły może wracają.
W centrum znaleźliśmy sklep z pamiątkami i można tutaj kupić prawie wszystko, co znajdziecie na markecie u jakichś tam kobietek czy panów. Ale tutaj ceny są wyższe, no i nie da się targować. <laughs> Pięknie.
No, myślę, że pójdziemy na market, taki normalny market, tam lepsze ceny.
Tak, tutaj co widziałam, te opaski czy jakieś tam rzeczy, no to były, no stała cena, a na markecie też pan taką powiedział, ale później zszedł o połowę.
Tam się można targować, a to jest po prostu sklep. Zobaczcie, jak w tym mieście sobie wymyślili, że sprzedają lody. W takich autobusach. Ale zobaczcie, ta brama jest tutaj bardzo popularna i miejscowi przychodzą tutaj na sesje zdjęciowe. To raczej nie sesja ślubna. Ta młoda kobieta wygląda, jakby miała z piętnaście szesnaście lat. Przed nami kolejny kościół i też zobaczcie, są ruiny z tyłu, więc ten na pewno jest odbudowany, albo tylko część niego jest odbudowana, bo z tyłu widać, że no, mury porozwalane. Tutaj widzicie ten kościół od przodu, a te miasto wygląda tak pięknie i dlatego tutaj było tyle kościołów, bo Hiszpanie postanowili, że to będzie najświętsze miasto na świecie, więc dlatego tyle tych kościołów tutaj jest albo było, bo jak wiecie, trzydzieści zostało już zniszczonych podczas tego trzęsienia ziemi, No i zostało niewiele, no zresztą ten też widzieliście z tyłu, no to ruiny. A to normalne w tych krajach, że zobaczcie, chłopaki chodzą z koszyczkami, w koszyczku mają gumy i sprzedają.
Gam.
<laughs> Gam, gam.
¿Qué se llama en español?
Policja jakim sprzętem jeździ w tym mieście? No i widzicie, nawet was pozdrawiają. Dochodzimy do kolejnego pięknego miejsca. Tutaj jest park taki ładny z palmami. Tam z tyłu też jest taki historyczny budynek. No i oczywiście co? Piękny kościół obok. Wejdziemy do środka kościoła, zobaczyć, jak on wygląda w środku. I oczywiście ścianka przed wejściem, żeby nic nie było widać ołtarza, ale spokojnie, nikogo nie ma. Palą się tutaj dwie świeczki. Ładny biały kościół, u góry deski. Tutaj znowu jakiś piękny obraz. Spotkaliśmy się z tym już kilka razy i zobaczcie, Jezus tutaj jest czarny. A ty, Mari, widziałaś czarnego wcześniej Jezusa?
No tak, już kilka razy w Ameryce tutaj Południowej jak byliśmy, to był. I w kościołach, i na, tam był też ołtarz, też nie jest takiej jasnej, jasnej karnacji, tylko jest taki trochę ciemniejszy. Tak, no.
Też w sumie... Mhm, mhm.
Jak wiecie, no to możecie dać nam znać, bo w sumie ciekawe, tylko w tej części świata się z tym spotkaliśmy, że są przedstawieni jako ciemni.
Wyszliśmy już z kościoła, idziemy teraz wzdłuż tego, no niewielkiego parku, bo po jednej i po drugiej stronie już widać ulicę. Ale ten park jest fajny z tego powodu, że tutaj są palmy. I przy lepszej pogodzie, przy lepszej widoczności widać też stąd fajnie wulkany, ale już chmury naszły i też pogoda nam się zmienia, bo wiatr zaczyna dość mocny wiać, więc może być tak jak wczoraj, że będzie padało tutaj. Z przodu widać piękny budynek, widzicie, ten za tym żółtym też widać, że jest stary, jeszcze za czasów Hiszpanów. I tutaj jest jakaś piękna fontanna, ale jak widać nie działa. Jest woda, ale fontanna nie działa. Do tamtego budynku, no nie, drzwi są zamknięte, tam nie da się wejść. Woda jest, ale fontanna nie działa. Dookoła tego parku też panie się porozkładały z jakimś jedzeniem, napojami, a ja już bym w sumie coś przekąsił i zaraz tutaj pozaglądam. No nie powiem, że w garki, ale w te chusty raczej, no bo tutaj nic nie widać jak na razie. Zamówiłem sobie u pani na początek samą kawę, to jest sześć kecali, czyli około trzech złotych kosztuje i pani tutaj szykuje coś, więc ja podpatrzę, co pani robi. Pani już namówiła mnie na przekąskę, biorę, zobaczcie. Taki, no to jest pewnie tortilla, taki krakers na głębokim oleju pewnie smażony albo pieczony. Do tego awokado, będzie sałatka i będzie to też z kurczakiem. I tak wygląda moja przekąska za trzy złote. Relaksujemy się w parku i przy okazji patrzymy, jak wrócić z Anglii do Polski. Zobaczcie, jakie ceny. My daliśmy dwieście siedemdziesiąt jeden funtów za bilet z Cancun do, do Anglii, a tutaj do Łodzi trzysta trzydzieści, dwieście sześćdziesiąt cztery, trzysta trzydzieści jeden.
O!
No, no wiedzą, że ludzie latają na wakacje, no to takie ceny są.
Co to za ceny?
Normalnie to pewnie za dwadzieścia trzydzieści funtów można.
O! O, trochę, no właśnie. Tu trochę lepiej już.
Hmm.
No, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. My się tutaj relaksujemy na ławce, a za nami z tyłu, zobaczcie, jakie chmury nam się zbierają tam za wulkanem. Więc zbieramy się. Idziemy trochę bliżej domu, trochę marketu, na którym się kręciliśmy. Zabieramy jeszcze nasze śmieci. No idziemy w tamtą stronę. Mari zmęczona, połaziliśmy dzisiaj kilka godzin po mieście.
Do spania.
Posiedzieli, posiedzieliśmy teraz z godzinę na tej ławce, tak, na drzemkę.
No.
Ale jak będzie brzydka pogoda, no to albo, zobaczcie, albo do baru, albo spać.
Albo spać, no.
Co wybierasz?
Chciałam powiedzieć do baru, ale...
Idziemy na market, tam jeszcze było, tam były jeszcze frytki dzisiaj, mam ochotę.
No dobra.
Idziemy w tamtą stronę prosto, tu jest ten kościół, który wam pokazywałem wcześniej, żółty. Przyszliśmy jeszcze do hostelu sprawdzić taki taras z widokiem pięknym. Tutaj na dole jest basen, ludzie siedzą, słyszycie, i tutaj jest bar. No piękny widok dookoła, ale spadamy, bo zaraz tutaj może padać. Ciemne chmury nadchodzą i zobaczcie, tutaj też widać ruiny. Po drodze jeszcze zajdziemy do supermarketu, może jakieś zakupy zrobimy, może coś kupimy do jedzenia. Sprawdzimy ceny i zobaczcie, to jest za pół kilo, więc to jest osiem dziewięćdziesiąt pięć, a że robimy kecale na pół, no to wychodzi taka cena jakby za kilogram, czyli tyle kosztuje kilogram ziemniaków. Cebula pięć siedemdziesiąt wychodzi za tą białą. osiem pięćdziesiąt kosztuje taka kawa lokalna, czterysta gram. Za to mleko wychodzi dziewięć złotych. osiemnaście kecali trzeba dać za taki litr mleka. Niecałe dwadzieścia złotych w Gwatemali wychodzi za trzydzieści jajek. Zaszliśmy jeszcze na taki lokalny markecik, ale jak widzicie, no to większość rzeczy już tutaj jest pozamykanych, więc tutaj nie poszperamy sobie za dużo, a szukamy też coś do jedzenia na tym markecie i widzimy, że te budy wszystkie pozamykane już. Jednak znaleźliśmy coś otwarte i siadamy, będziemy jeść. Ja sobie zamówiłem to, a Marika wzięła sobie tą porcję. Jest moje danie za dwadzieścia pięć kecali, czyli jakieś dwanaście pięćdziesiąt, do tego jest jeszcze napój. Przyszło Mariki danie, kurczak z warzywami i ryżem i do tego jeszcze mamy tortillę. Mari, jak smakowało?
Tak?
Też byś nie wróciła tak jak ja?
trzy na dziesięć.
Tak, słabiutko było.
Nawet dwa. Mm.
Trafiliśmy jeszcze na jakąś wyprzedaż na markecie. Pan tu krzyczy, że wszystko za piętnaście, czyli prawie osiem złotych. Przyszliśmy zagryźć tamte smaki tym kurczakiem z frytkami za dziesięć kecali, czyli lekko ponad pięć złotych. Frytki bardzo dobre, już próbowaliśmy. Pani na świeżo fryty kroi, ale my już spadamy. Zjedliśmy, idziemy. Idziemy teraz inną stroną, przejdziemy przez całą stację i dojdziemy do naszego hotelu. Spójrzcie jeszcze na te autobusy, jakie one są ładne, kolorowe, pomalowane. Jeden zielony, drugi żółty. No i ich tutaj stoi sporo, zobaczcie. Jeden, dwa, tutaj trzeci, czwarty, każdy inaczej wygląda. Tak się dorabia na robocie, zobaczcie. Trzeba paliwo spuścić. <laughs> No nieźle. Dobre chłopaki. No i zarobią sobie taką bańkę, spuszczą piętnaście dwadzieścia litrów. Te autobusy jeszcze takie oświetlone, w nocy to fajnie widać. Na początku wam pokazywałem, tutaj też jest taka skrzynka, że można nacisnąć i wezwać pomoc, jeżeli będzie trzeba. Zobaczcie, jak oświetlony. <laughs> Ostatnio kupiliśmy bilety do Anglii z Cancun, a teraz kupiliśmy bilety, no właśnie, jeszcze nie do Polski. <laughs> Nie po drodze nam do tej Polski.
Tak, no do Polski, słuchajcie, to już dzisiaj chyba mówiliśmy, tak? Tyle samo właśnie co, co stąd, nawet drożej. Znaczy w sensie z Cancun do... Dokąd? A, do...
Do Birmingham.
Do Birmingham.
Także lecimy najpierw do Berlina.
<laughs>
I żeby nie było tak łatwo, no to jeszcze będziemy lądować koło dwudziestej drugiej, także jeszcze będziemy musieli zostać jedną nockę w Berlinie. Może u kogoś?
Jeśli tak, y, ktoś tam się zgłosi i później na drugi dzień pociągiem.
Pociągiem na wschodni, a na wschodnim startowaliśmy, więc naszą przygodę skończymy na Warszawa Wschodnia.
<laughs>
Dzisiaj kolacja po studencku, nie chce nam się wychodzić na miasto, a my zawsze przygotowani. Jakaś zupka w torbie zawsze jest. Ja mam z wołowiny, Marika będzie miała rosół pikantny.
Dziękujemy za oglądanie naszego pełnego odcinka z Gwatemali. Mamy dosyć ambitne plany, wejście na dwa wulkany, więc zostańcie z nami. I kto jeszcze nie subskrybuje, to może to teraz zrobić. I łapka w górę, komentarz dla zasięgów. To nas zawsze cieszy, lubimy z Wami te interakcje. No i co? Do następnego!